Cześć, siemano, z tej strony Jarek i witam was, kochani, w kolejnym odcinku z serii właśnie P G R Janowo. A dzisiaj, słuchajcie, jak na załączonym obrazku widać, zajmiemy się rozlewaniem gnojowicy na łąkę. Także co, włączamy chudy i lecimy. Palimy oczywiście ciągnik i jedziemy, słuchajcie, na łąki. Także ósma rano. Przejedziemy tędy. Kurde. Chyba ta. Także zostaw łapkę w górę i suba, jeśli jesteś nowym. Yy, kurczę, i lecimy z tematem gnojowica. Także P G R-owcy od rana ruszyli, słuchajcie, na kurde łąki. A że tej gnojowicy dużo jest, no to trzeba rozlać, nie? Także no co z nią zrobić, kurde, jakiej tyle jest. Także działamy, słuchajcie, działamy. Jak widzicie, szóstka na obrotach. Tutaj no niestety, kurde, za, yy, żem za daleko grabił, wiecie, tą trawę wtedy, pamiętacie na odcinku, nie? I po prostu wyszło jak wyszło, nie? Kurde, że mógł, yy, to nie jest moje pole i tego nie mogę zebrać. Ale wiecie co? Te pole i tak zakupię, więc tutaj pewnie prawdopodobnie będzie łąka wylotnie, nie? Także taki szybki odcineczek, słuchajcie, z P G R-u właśnie, z gnojowicy tutaj, kurde, rozlewania yy, nie było nigdy, yy, więc kurczę, to będzie nowość też na kanale, bo nie było, słuchajcie, jeszcze gnojo-, rozlewania właśnie gnojowicy, nie?
Beczułkę Forszaja mamy, także typowo na P G R, kurczę, szóstka nasza, słuchajcie. Kurde, wiecznie działa, się nie psuje, pomimo że jest już rozklekotana. Także szybki odcineczek myślę będzie, bo nie będę robił y, długiego, słuchajcie, odcinka z racji tego, że no jedna robota dzisiaj. No i nawieziemy sobie łąki już. Co prawda się nie uda skosić już ich, bo jest za późna pora, no ale ale coś tam wydłubiemy, słuchajcie. Kurde, ta szóstka czasami nie za głośna jest, słuchajcie. Kurde, żebym ja się nie przekrzykiwał zaraz. Także ciśniemy z P G R-em. No i oczywiście życzę wam, słuchajcie, miłego weekendu, bo mamy już sobotę. W sobotę nagrywam odcinek, słuchajcie, na niedzielę, więc no życzę wam już, kurczę, że tak powiem, udanej niedzieli. Yy, że tak powiem, no, bo odcinek będzie na siódmą rano, jak zwykle. Czekajcie, ja sobie tylko jeszcze zrobię yy, jakąś fotkę. Yy, na miniaturkę oczywiście, bo wiecie co? Uczę się fajnych miniaturek robić dzięki koledze Waneleku. Bardzo serdecznie zapraszam na jego kanał oczywiście, jeśli chcecie. O. On mi, on mnie właśnie, słuchajcie, uczy, kurde, miniaturek robić, nie? Co prawda mi ogarnia jeszcze miniaturki, ale naprawdę bardzo mu dziękuję, bo chłopak jest fajny i zapraszam na jego kanał oczywiście. Robi mapę swoją. Będziemy też swoją robić z Reala, z moich okolic, także myślę, że Lux, czekajcie, ja ten ciągnik naprawię, nie, bo aż mnie serce boli. O, teraz on będzie szedł. Także tutaj, no, odcineczek bardzo krótki, słuchajcie, będzie.
O, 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 o. Tutaj zero. Tutaj zero. Panie, żeś nie poustawiał. Co do Judy. Tutaj jedyneczkę pan zmień na zero. Obroty. Daj na trzysta. Bardzo dobrze. O. Teraz słuchajcie, będzie dobrze, bo trochę przymulony był ten ciągnik, nie? A z taką beczułką to raczej powinien dać radę jakoś tam. Tutaj szósteczka stoi koło świń. Yy, też słuchajcie, świnki tam są. Także luksusowo. Ale przez te szyby tutaj nic nie widać, słuchajcie. Kurde, będę musiał ciągnik umyć. Kurde, nie wyrobię się chyba, co? Dobra, o, i tankujemy, kurde, kolejną beczułkę. Jednak te biegi, słuchajcie, trochę w szóstkach tych, kurde, znaczy ogólnie w traktorach są męczące, nie? No bo on tak się przytrzymuje, ten traktor, jak się miesza tymi biegami, nie? I to takie trochę denerwujące jest, nie powiem. Ta to już nowsza jest. Lampy ma. I kita, kurde, jadymy. Także no, kurde, szybki odcineczek z gnojowicy, myślę, że się spodoba. Zobaczymy. Dokładnie to rozlewanie gnojowicy.
Także działamy, działamy, słuchajcie, no. Przyszła pora oczywiście na serię P G R Janowo. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak nagrać wam odcineczek, kurczę. Ogólnie jeszcze takie ogłoszenie yy, mam dla was, słuchajcie, że w następnym tygodniu będzie ciężko z live'ami. To już mówiłem, ale jakby ktoś tam nie wiedział, to jeszcze raz mówię, że live'ów nie będzie. Z racji tego, że będę miał dużo roboty w domu, nie? Przed świętami, wiadomo, sami wiecie, jak to jest świniobicie, w ogóle kiełbaski, te sprawy. Trzeba też pomóc. Także no. W niedzielę zobaczymy, czy słuchajcie, live'a jakiegoś odpalimy, nie wiem, nie wiem. To też, słuchajcie, pod znakiem zapytania stoi, że tak powiem. Więc luksus. Ale oczywiście odcinki będą nagrywane co dzień, także o to to się nie martwcie. Bo odcineczki będą codziennie, słuchajcie, wrzucane, także no tak jak było, tak jest standardowo, nie? Że tak powiem. A świętem to na pewno będzie, słuchajcie, będą live'y, tak? Już wiadomo, świętami to wiecie, człowiek nic nie ma do roboty. Yy, no to wiecie, kurde. Można se podziałać, nie? Także jadymy. Ale ube-, ubebrany luksus, słuchajcie, kurde. Dobra, tutaj mamy gotową łąkę, słuchajcie, dwanaście minut odcinka. Także lecimy jeszcze na następną.
Także ciśniemy, słuchajcie. <clears throat> Oczywiście na Pojezierzu Gostynińskim jeszcze żniwa trwają, słuchajcie, bizonem. Yy, także no. Na razie nie mam nic innego wam do streamowania, słuchajcie, bo muszę żniwa pokończyć. Dobra, tankujemy następną beczułkę. Że tak powiem, czekajcie, tylko tutaj coś muszę wyłączyć chyba, nie? O, nie tankuję, kurde, czemu to tak, panie? O, teraz to ta. Krówki oczywiście sobie jedzą, tutaj elegancko wszystko mają, słuchajcie, słomę, siano i nie tylko, więc kurde, tutaj nic im nie trzeba dawać. Yy, także T M R też mają ukręcony. Kurde, jak ja z nią tutaj cofnę. Panie, jak żeś cofał, tak żeś cofaj. O, kurde, chyba żebym w coś przypierniczył. Dobra. Panie, czego tak? No bo tak, dobra, kita. Jadymy na tą łąkę, słuchajcie, kurde. Także no. Także działamy na tej łące, słuchajcie, i, i tą łąką chyba zakończymy odcineczek. Nie wiem czasami, czemu, słuchajcie, czasami tekstury mi się zmieniają na gorsze. No ale już wiecie, nie będę w to wnikał, nie? Już tyle się namęczyłem z tym, że po prostu to zostawiam, nie? Poddaję się, że tak powiem.
No bo patrzcie, czasami widzicie na ten wskaźnik to było być powinno wyostrzone, nie? A jest takie, wiecie, no niedobre. No ale tam się tym nie przejmuję, słuchajcie, kurde, bo <coughs> tyle magików było, co mi podpowiadali, że po prostu już nie mam siły, nie? Każdy tam coś mówi, przestaw to, przestaw tamto. No tak naprawdę gorzej jest niż było, także już niech będzie tak jak jest. Z daleka aż tak tego też nie widać, no ale nie ukrywam, no, że kurde przydały się lepsze teksturki, no ale co zrobisz? Już naprawdę nie wiem, o co chodzi tutaj, nie? Ja po prostu jestem, słuchajcie, głupi. Kurde chyba. O, pod górę ciśnie, kurde, idzie malina. Jadą, jadą, jadą. Kurwa, widziałeś? O, na przykład ten napis, widzicie, jak jest rozmazany? No właśnie o to mi chodzi, nie? O te tekstury, kurde, że to tak ciulowo teraz jest. Ale to znowu, kurde, był spokój, słuchajcie, z tym, a teraz znowu to się zaczyna dziać. Więc nie wiem, o co tutaj chodzi. siedemnaście minut odcinka, słuchajcie, nie no, jeszcze za szybko, żeby kończyć, kurde, wiecie co? Mamy troszkę jeszcze czasu, to jedną beczułkę może rozlejemy, czekajcie, może nie te drzewa, kurde, nie będę tutaj tak manewrował. Yy, kurwa. No i elegancko napełniamy. Dobra, także jeszcze jedną beczułkę pewnie.
Rozlejemy. Sorry za taki dźwięk, słuchajcie, i głos mój. <laughs> Ale wiecie co, słuchajcie, kochani moi, nagrywam z rana i po prostu jestem, wiecie, jeszcze taki, jak to pan Tomek mówił, rozklekotany. O, jaki? O, rozklekotał się, panie. Dobra, i ciśniemy, słuchajcie. Kurde, muzyka się, yy, że tak powiem, wyciszyła coś. Czekajcie. Dodaj pan gazu. Gałęź. Także dziewiętnaście minut odcinka, słuchajcie, myślę, że ta beczka ostatnia będzie finito. Także kurczę, luksus jest, słuchajcie. Nawożenie dane. Na wiosnę też będziemy pewnie wozić gnojowice, nie? Także no to tutaj nieuniknione, że tak powiem. Kurde, tylko nie widać tej gnojowicy, gdzie rozlewałem, a gdzie nie. I wiecie, co, tak pilnuję się, nie? Żeby po prostu mijaków nie robić zbytnio. Także bardzo mi się podoba, słuchajcie, ta beczka Forszaja tutaj, nie? Jednak te forshitowskie maszyny, kurde, słuchajcie, mimo że początkowo nie byłem do nich przekonany, to jednak teraz y, zmieniłem o tym zdanie.
Pusto. dwadzieścia dwa minu-, dwadzieścia dwie minuty odcinka, słuchajcie. Także zajadę już pewnie na gospę. I kurde, będę się żegnał z wami. Panie, jeszcze jedna beczka. Nie, słuchajcie, dzisiaj mam niewiele czasu, że tak powiem, jeszcze mam obowiązki do zrobie-, do zrobienia, tak. Także wiecie, nie mogę zbytnio długo też czasu poświęcać, ale no. Staram się oczywiście jak mogę. Kurde, dwadzieścia dwie minuty odcinka, no. Dobra, jadę jeszcze, kurde, jedną rozlać, słuchajcie, niech wam będzie. Namu-, namówiliście mnie. Także no, namówiliście i Jarek jedzie i Jarek będzie działał. <coughs> Ale musicie, kurde, zostawić łapkę w górę teraz. No tak. Kurde, mało. Nie no, wiecie, zawsze się staram tak robić, kurde, do dwudziestu pięciu minut odcinka, nie? Także jadymy, no, namówiliście mnie, więc jeszcze jedną, słuchajcie, rozleję. A propos, kurde, ile my mamy tutaj u krów gnojowicy? Czekajcie, żebym tylko... Panie, krzywo nie pojechał. Mm, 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 mm. Gnojówki, no, troszkę jeszcze mamy, ale nie za dużo.
Także no. Kurde, no szkoda, że tego nie widać aż tak. Naprawdę to ciężko zauważyć, nie? I człowiek po prostu, yy, kurde, robi mijaki. A jak światło odpalę, to też nic nie widać, kurde. Spartolili tą gnojowicę, słuchajcie, kurde, w tym farmingu. W dziewiętnastce się jak tak jeszcze było, to dokładniej widać, można tak powiedzieć, nie? Musiałbym tak jeździć. A wiecie, nawigacji nie chcę też używać, nie? Ciągle. Bo to chyba nie o to chodzi. Także no. Ale damy radę, słuchajcie, kurde, Jarek, co ty gadasz tutaj, nie narzekaj, tylko działaj. No, widziałeś? Eee, Pstryknij pan tego. Lepiej. Pstryknij pan lepiej fotę. A proszę bardzo. Cyk, myk, fuch, jest. Widziałeś? Dobra. Końcóweczka, słuchajcie, także będę się z wami żegnał. Także dziękuję wam bardzo za to, że oglądacie. Zostawcie łapkę w górę i suba oczywiście. Także siemaneczko, do następnego strzałeczka. Cześć!